Siemano ludzie, tej Koyot. Lecimy dalej. Nie, czyli jednak to nie jest tutaj przejście. To jak ja mam tutaj wyjść? A, okej, dobra, coś mi tak widziałem, że coś mi tutaj tak migało. No.
The U-boat is in position. Everything according to plan.
No dobra.
London, Gibraltar, the moon, the labor of a million honest men shattered by senseless saboteurs. And now you strike the very foundation of civilization itself.
Czy jesteśmy już w tym laboratorium?
Why is it your kind thrives on cowardice and evil? I know why. The answer is found in your deformed physiognomy, your contorted organs and your biologically inferior cognitive faculties.
Chcę posłuchać, co on mówi.
I know. I have cut holes and looked.
Fajnie. Ja się mogę założyć, tu go nie ma, tylko tam wejdę i coś mnie kurde od tyłu siaknie. Bo on chciał jakiegoś Ubermenscha zrobić. Nie wiem. Co on tam miał w swojej główce. Ale kurde, strasznie nie lubię, jak mi coś nagle wyskakuje. Kurde, nienawidzę tego. Mogę się założyć, że tutaj coś takiego będzie. Ale tu już nie mogę, więc muszę się pozbyć mojego karabinku. Iść z moim zwykłym i idziemy. Ja cię pierdzielę, wiedziałem! Dlaczego ja to po prostu wiedziałem? Wiedziałem. Nienawidzę tej gry. Za te wszystkie jumpscary takie.
As the synthetic tetanus spasm further inhibits your nervous system, shutting down your motor faculties, you'll find it harder and harder to move. There we are.
Uri, was kann ich für dich tun? Bin beschäftigt. Bin wieder in Berlin, um den letzten Dreckshaufen zu beseitigen, den Captain Blazkowicz vor unserer Tür hinterlassen hat.
Ich habe ein Geschenk für dich, mein Schatz.
Wirklich? Ich liebe Geschenke. Zeigst es mir?
Dir zeige ich doch alles.
O fuck.
Obi, dein Geschenk ist kostbarer als alles, was ich mir hätte erträumen können.
Darf ich ihn für dich aufschneiden?
Gerne.
O fuck.
Langsam. Damit ich es genießen kann.
This woman is my life, you understand? My everything. Warm blood, the smell. How can you be moving? I give you enough toxins to paralyze an elephant. There must be something very wrong with your cerebral cortex.
No tak troszeczkę. No i co? Mam go zabić? Dobra, zabijamy. Tak jak zwykłego chłopka. Mogłem go zabić tym karabinem, byłoby śmiesznie. Dobra, czy teraz już mogę pójść na górę tak, że mnie tam kurde nic nie wskoczy? Chyba ta toksyna jeszcze troszeczkę działa. No oczywiście.
Not going down. Not yet. Not until she's safe.
Dobra, trochę przeszło. Ale cały czas jednak troszkę mnie to tyczka. Bawimy się kablami?
There's your problem.
Skąd on wiedział, że to akurat te?
The transport helicopter is ready when you are, Blazkowicz. Soon as you get our people out of the compound, we'll swoop in and pick you up.
O tak, muszę tych więźniów przecież wyratować. To są kamery. O fuck.
William! What happened to you? You're bleeding.
After Set got us out from the cells, we thought we would be escaping all on our own. Good to see ya, Blazkowicz.
A no tak, bo on miał...
This a warrior man.
Let's get out of there. Kinderlach, let's go! Lloyd! Lloyd!
Bo on jest, kurczę... Taki mądry trochę. A ja?
This elevator has seen better days.
What a joy!
No i dupa. O, siemano.
Blazkowicz, help me up.
Żeby się nie uruchomiła nagle. Nie, dobra, jest okej.
Thank you.
A ja się mogę założyć, że ja spadnę z tą windą. No, po prostu...
We'll get you out of there. We'll go somewhere. I believe there are still places on this earth where people can go and live happy.
I believe so too. Not for me and for you.
Ja to po prostu wiedziałem. Ta gra jest zbyt przewidywalna. Ona jest jak hollywoodzkie filmy.
Yes, I know you. <laughs> We have met before. I think today we meet for the last time.
Chyba tak.
Captain Blazkowicz. Still fighting after all these years. I remember your friend. I savor his memory. Do you remember him?
Wilhelm.
In work like this, it is easy to be tempted to sense compassion. We must learn that this is pointless instinct, not fit for the master race. Hoch, hoch, auf the Platte!
No kurde. Przecież to się tak skończyło. Nie, to już są jakieś jaja, bo to się zupełnie inaczej skończyło. Nic się z tym typem poza oczami nie stało. O, ja cię pierdolę. Mózg mu wyssał? Co on go zasili tym?
You, all you pay is death and destruction. I would ask you to consider, in the end we will be judged. Not by what we have destroyed, but what we have created.
Co on zrobił?
Oh, can you grasp the splendor of it? The intelligence of the human brain, amalgamated with the efficiency and obedience of the machine.
Ja cię pierdzielę.
Machine Man, clear the room!
Fuck. Utracono broń, utracono broń. Bardzo źle. Przecież nie będę się z nim bił nożem. Ale czymś muszę. Nie. No. Do chuja pana. Nie mam broni. No ale on skacze jak pojebany, jak ja tylko coś mu rzucę. No to zajebiście. Ciekawe, jak mam to zrobić. Chyba bić się z nim na miecze. No jak ja mam to zrobić? Nie, serio. Nie kminię teraz trochę tego. Może muszę być blisko niego. No właśnie.
Do not damage my prototype, Captain! It is a glorious machine! You should appreciate it.
No właśnie, tylko jak ja mam to... No jak ja mam to... A muszę to zabrać chyba. Nie mam już granatów. Tak, miałem to zabrać.
Fergus? You in there?
Ja pierdzielę. Nie no, kończymy.
I'll see you soon, Fergus. In a better place than this.
Technologia jest niezła, ale to nie jest dobra droga. No oczywiście, teraz on w jakimś bydlaku. Karakanie. No w maszynie ja też bym się nie bał. On ma tak, on bierze pioruny. Jak ja mam mu to zniszczyć? Tu mi nic nie zrobisz, wal się. Aha, jednak zrobi.
Tak, to jest dobre. On mi tutaj nic nie zrobi do czasu.
I will attempt to spare your head, Captain, for my laboratory.
Jak ja mam to? Trzeba mu chyba to trochę... Tak.
You attempt to weaken me, but my shield takes its power from the storm itself. I channel from Asgard.
Ciekawe, czy to mu zabierze energię.
Oh, look at you! You run like a cockroach from the night. Nothing but skin and muscle
Autopancer. Co to jest autopancer? Aż zobaczę. Odblokowuje zdolność zyskiwania pancerza za szybkie zabójstwa.
to protect your fragile organs.
Zajebiście.
My weapons are forged from German steel. My armor reaches into the skies. You force me to abandon the scalpel for the mallet, Captain.
Oj, wreszcie.
An act of cowardice?
Dobra, teraz już wiem, jak z nim walczyć.
Villainous of you!
Wal się. Nie będę się z tobą tak bawił. Możemy się pobawić trochę na moich zasadach. Tylko jak ja mam stąd teraz wyjść? Bo mam dużo życia i chyba to zmarnuję przez to, że nie umiem teraz z tego wyjść szybko.
I fear you misjudge the resilience of my armored creation.
Dobra, ta...
Look to the clouds, Captain.
Słabnie mu ta bariera.
There among the thunder is your doom.
Może ja mu muszę te łapy strzelać, no nie wiem. Bo też myślę, że mogę marnować trzy amunicję, jak tak walę bez przerwy, to mu nic kompletnie nie robi. Że muszę go prądem jakoś kopnąć, nie wiem. Fuck. Coś tu mogę na pewno mu zrobić ciekawego.
You are at war with destiny. A hopeless endeavor. A villain will never master a knight.
Dobra, może inaczej. Wejdę tam na górę. Chyba są jakieś schody. Wejść tam na górę. No idź. Pancerz jakiś, pancerz, je.
No wal się. Może broń energetyczna to jest to. A ja potrzebuję chwilę. O, działo! Panie kolego. Ale ja nie mogę tam dalej nic robić. Czemu nie mogę się już tam obrócić? Może tylko w drugą stronę. Nie, gówno. Może ja muszę zniszczyć te przekaźniki. Sam nie wiem. A, tutaj, okej.
You here a crooked nail. I must aim to dish your cruelty is endless, Captain.
Dobra, wszystko kminie. Trzeba było zniszczyć to.
Honest, hard-working men on board that Zeppelin?
A, jeszcze to jest.
Men with families? Have you no shame? A shocking display of evil.
Nie. Dobra, czy sięgnę jeszcze w tamto drugie? Absolutnie nie. Może z drugiej strony jest w takim razie coś takiego samego. Nie. Chyba nie. Czy pan nie ma sumienia? Panie kolego. Dobra, biegniemy. Ja mogę zginąć, coś mi tak zaraz zdaje. Ale to przez to, że na razie nie, że wtedy nie ogarniałem jeszcze, jak to się tutaj zrobić. Tak, muszę z drugą stronę wtedy go zniszczyć. Było życie, ale ja już go nie ogarnąłem. No i niestety. Już wiem przynajmniej, jak go trzeba zabić. To będzie już teraz banalnie proste. Walenie do niego nic, kompletnie nic nie da.
Prometheus, I steal fire from the gods. The hammer, after all, is my shield. Beautiful!
Wal się. Biorę wszystko i tam będę leciał od razu. Dobra, lecimy.
I will attempt to spare your head, Captain, for my laboratory.
On nawala grubo, ale to na razie nic.
An act of cowardice? How utterly villainous of you!
Dlaczego w tego działa nie mogę obkręcić i po prostu w niego strzelić? Sobie tutaj zrobił niezłą kopułę.
Your cruelty is endless.
Dobra, tu nie można czekać. Trzeba lecieć.
Honest, hard-working men on board that Zeppelin? Men with families? Have you no shame? A shocking display of evil.
Dobra, zbieram życie jeszcze. Biegniemy, rozwalamy.
Bum. No i fajnie. Nie masz energii. Kończyło się. No nie masz już energii. Dobra, jak teraz mu to wjadę, to już nie powinien mieć nic. No nie możesz już tego zbierać, bo nie masz skąd. Czy ja... O fuck. Co on robi? Ja nie mogę już nic. A, bo on generatorów nie miał, które by mu przetworzyły tą energię i go po prostu wdupczyło w ziemię.
General, before the day is done, I will have you at the end of my blade and force your surrender.
O, ja myślę, że też. Myślę, że tak właśnie zrobimy. Zresztą. Nie, dobra, nie będę na razie tego brał.
Crawl down a hole, General. Won't save you. I'm coming for you.
Myślę, że jak podejdę do tej dziury, to on mnie chwyci. Ale, a może i nie. A, nie lubię takich. Tu będzie też sieczka. Dobra, idziemy. Dlaczego ty jeszcze żyjesz? Syneczku. Jak to jest jeszcze w ogóle możliwe? A, dobra, te rury go biorą nieźle. Te rury go nieźle ćwiartują. Może mu trzeba w giry, nie wiem. Jakby jeszcze się trochę znalazło tych pysznych cukierasków wybuchowych. Chyba w to muszę. Fuck. Źle mi to zrobiło, zapomniałem o życiu. No nie. Dobra, trzeba te wybuchowe cukieraski strzelać. Te zawory. To jest inna opcja. Czy mam wszędzie amunicję?
General, before the day is done, I will have you at the end of my blade and force your surrender.
Czy granaty mi się jeszcze przydadzą?
Dobra, idziemy na dół. Póki mam jeszcze sporo życia. No ale tu się robi strasznie gorąco nagle. Tak, bo ja pancerza nie mam. Gdzieś tutaj powinien być pancerz. Tak, bo ja będę właził w ogień, to mi dobrze nie zrobi. No. Chyba to tak działa. A może to jest właśnie dla mnie złe. Ja wtedy nie mogę biegać. Nie wiem. Wydawało mi się, że on się po prostu podpala od tego. No nie wiem. Może jeszcze raz spróbuję, ale teraz bez podpalania tego. Żeby jak najwięcej w niego strzelać.
General, before the day is done, I will have you at the end of my blade and force your surrender.
Zaraz zobaczymy, kurczę, bo nie wiem. Dobra, idziemy. Próbuję jeszcze raz. Czego ja go tutaj nie mogę wziąć, tak poszczelać w niego? A, trochę go to boli jednak. No dlaczego on mnie tak nawala? Ech, mamy 24 minuty. Spróbuję jeszcze parę razy. Jak się nie uda, no to trudno. To będziemy to w następnym odcinku.
General, before the day is done, I will have you at the end of my blade and force your surrender.
Wtedy ostatnim robić. A, bo ja nie miałem pełnego pancerza. Dobra ludzie, tu sobie zakończymy jednak. Zakończymy sobie tutaj odcinek, w następnym będzie już tylko walka, więc nie potrwa on długo. Dzięki za oglądanie i pa pa.